Michał. Który jest Michała?
Tu jest Michała biurko.
Dobra, Michał, chodź.
Tu jest Michała biurko.
Czekaj.
Tu jest Niny fotel.
Ale ja też chcę. Ja też.
Tu jest Niny biurko.
Poczekaj tu chwilę, please.
A to jest Michała fotel.
Michał.
Ok, mój mąż składa pierwsze biurko. Nie jest to łatwa sprawa, bo instrukcja jest dość skomplikowana. I dodatkowo jeszcze mój mąż tutaj gotuje gulasz. Zobaczcie, jaki piękny. To jest gulasz na winie czerwonym wytrawnym, które Wam pokazywaliśmy na początku filmu. Zobaczcie, jakie to jest wszystko pięknie. Zobaczcie, jak to wygląda. Boże, jakie to będzie pyszne, takie sycące po takiej, wiecie, wyczerpującej sobocie, kiedy mamy do składania tak naprawdę <laughs> cały pokój dziecięcy. Więc to na razie się tutaj gotuje.
Mamy przygotowane jeszcze brązowe pieczarki i mamy tutaj skrojone 3 papryki. Ja sobie tutaj zrobiłam małą kawkę, ale wiecie co? Tutaj, o właśnie, zobaczcie, jeszcze kupiłam zapas baterii, bo do Michała biurko będzie LED i ono będzie działało na prąd, ale ja potrzebuję do tych drucików LED nowe baterie, do Niny domku nowe baterie. Tutaj na moją półeczkę z kwiatami też mi się skończyły baterie, już nie działają, więc tak. No więc zobaczcie, tyle winka dodaliśmy. Ja jeszcze dodam resztę pomidorów. I jeszcze niech to wszystko się razem na wolnym ogniu gotuje. Wiecie co, może zapalę światło, może trochę lepiej będzie widać. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest mięso wołowe, ale naprawdę prezentuje się, jakby to było <laughs> mięso z dzika albo z jelenia. Więc naprawdę przepysznie to wygląda. Dobra, ja odstawiam tutaj łyżkę na talerzyk, przykrywam i niech się to jeszcze dalej gotuje. Mamy jeszcze tutaj 26 minut, więc jak się skończy ten czas, to wtedy dorzucimy pieczarki, dorzucimy paprykę, pieczarki puszczą sok i to wtedy jeszcze będzie się długo, długo gotować, więc na razie tutaj ciut zwiększę gaz. No i niech tutaj się pomalutku gotuje. Obiadek się gotuje. Jest godzina 13:30. Myślę, że nam zejdzie do samego wieczora, jeżeli chodzi o te montowanie, bo naprawdę nie jest łatwo. Kupiliśmy jeszcze, byliśmy w Lidlu na zakupach, ale nie nagrywałam Wam tych zakupów. Ale kupiliśmy naprawdę fajne rzeczy. Kupiliśmy rybę, kupiliśmy dorsza, kupiliśmy krewetki i jeszcze kilka różnych fajnych rzeczy. Kupiliśmy dwie herbaty. Zobaczcie, to jest yerba mate o smaku grejpfrutowym z suszoną figą. Była jakaś jeszcze zielona wersja. I jeszcze kupiłam tutaj dla mojej mamy herbatę białą, jaśmin i aloes. Ostatnio też kupiliśmy taką herbatę, malina z cytryną. Słuchajcie, jest przepyszna, polecam Wam z Lidla. Dzisiaj akurat nie było, bo właśnie chciałam tą mojej mamie kupić, ale no nie było, więc wybrałam inną, ale ona ma, słuchajcie, też bardzo dobry skład, bo kwiat hibiskusa, owoc jabłka, 10% skórka z cytryny, 9% owoc maliny, naturalny aromat, owoc dzikiej róży i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie składniki mieszanki występują w postaci wysuszonej i rozdrobnionej. Mają niektóre herbaty naprawdę gorszy skład, ta jest ok. Cześć!
To było Kevin. Ja dalej.
A, dobry pies.
No, tak idzie. Powoli, ale idzie.
No, powstaje twoje biurko, Michasiu. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ten gulasz. Gotował się naprawdę dobrych kilka godzin. Jest naprawdę przepyszny. Idziemy jeść, bo już jesteśmy głodni, już jest mega, mega późno.
Zielony, niebieski, czerwony, zielony, różowy, cyjanowy, złoty i na różne kolory się świeci.
Tylko jakimi nie wiadomo, chyba tropikami.
No ekstra.
No super to jest.
Podoba ci się? No jakby ci się mogło nie podobać, nie? Teraz fotel.
No, chory.
Ale fajnie jest właśnie zapakowany, nie? Wszędzie ma tą tutaj tą twarz taką.
No, to jest logo.
Logo, no.
Diablo czas jest.
Już wiesz jaki? Michaś, czerwono-czarny będzie.
Ja nie wiem, jakie będę miała biurko.
Niespodzianka!
Biurko!
Niespodzianka!
Co się tam dzieje? Co się tam dzieje?
Uwaga, wchodzimy.